Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Kamil, ogromne gratulacje, kolejne podium, ale chyba po tym drugim skoku liczyłeś na troszkę więcej jeszcze.
No rzeczywiście, skoki, cieszę się bardzo ze skoków, natomiast mam pewien niedosyt, bo no liczyłem na trochę więcej, to prawda. <laughs>
Jakie to było uczucie w tym drugim skoku, tak daleko polecieć?
No niesamowite, jedyne myśli, jakie przechodziły mi wtedy przez głowę, to takie migawki, czy lądować ten skok telemarkiem, czy nie, ale w końcu się zdecydowałem. <laughs>
Czy uważasz, że on był już taki bliski ideałowi?
Nie wiem do końca, jeszcze nie wiem, co powie trener, natomiast wiem, że był bardzo dobry.
Thomas Morgenstern nawet jak skacze bliżej, to i tak wygrywa. Nie irytuje cię tak to powolutku?
No nie powiem, że jest to frustrujące, bo to się już staje być trochę denerwujące. <laughs> Ale nie, naprawdę dzisiaj były świetne zawody, świetna walka do samego końca i przede wszystkim fantastyczne skoki, z tego się naprawdę cieszę.
Czyli mimo tego zmiennego wiatru, loterii belkowej, uważasz, że konkurs był sprawiedliwy i dobry?
No to już nie mnie oceniać, natomiast tak jak mówię, ja czuję pewien niedosyt po tym konkursie. Mimo tego, że skoczyłem najdalej. <laughs>
Ale niedosyt, jeśli chodzi o rezultat, a nie o swoje skoki.
Tak, zdecydowanie.
Czy spodziewałeś się, że Richard Freitag tu też może wskoczyć na podium przed ciebie?
Znaczy spodziewałem się, że skoczy dobrze, bo on tutaj skakał cały czas, nie tylko tu, ale i w Hinterzarten już się pokazał z dobrej strony. I skakał tutaj naprawdę dobrze, także uważam, że zasłużył sobie na to miejsce i na ten rezultat, który osiągnął.
Mimo wszystko po dzisiejszym konkursie pewnie znowu wiele osób zacznie dyskutować na temat tych nowych przeliczników. Czy jakie są w tej chwili twoje odczucia tak na dzień dzisiejszy? Lubisz? Uważasz, że to dobrze, że takie coś wprowadzono?
Znaczy, ja tutaj nie będę tego oceniał, moim po prostu zadaniem jest skakać i wykonywać swoją pracę jak najlepiej, a to, co się już później dzieje, to już liczy sam komputer. I tak jak mówię, no, wolę mieć głowę gdzie indziej, nie w tych liczbach.
Przed nami konkurs w Einsiedeln. Jak się czujesz na tamtym obiekcie?
Ten obiekt lubi płatać niespodzianki pod względem takich warunków, czyli można się spodziewać, że będzie jeszcze gorzej niż tutaj, jeżeli chodzi o te przeliczniki, bo tam lubi sobie wiać. <laughs> Ale tak jak mówię, no, trzeba oddawać dobre skoki, tak jak tutaj i myślę, że będzie wszystko ok.
Czy Morgenstern jest do pokonania?
Uważam, że tak, tylko nie był dzisiaj, <laughs> ale uważam, że jest do pokonania, tak, owszem.
W takim razie gratuluję i dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.